Siema, odpalamy Farmer's Life. Nauczymy się dzisiaj, jak nakarmić burka. Teraz po prostu zrobimy full historię. Gdzie ja jestem, czy to moja farma? To nie jest twoja farma, Kazimierzu, tu jest twoja farma. A, wy nie widzicie gry. <laughs> Sorry. No i teraz słychać. A zapomniałem, że przez płot nie mogę skakać. Muszę iść dookoła, szukać furtki. Siema, mieczyk. No, mieczyk od rana smutny, pewnie, że tak.
Wszyscy bądźmy smutni.
Sadek.
Klasyczny mieczyk.
Mieczyk klasyczny, tak zwany kamienny. <laughs> Ze stone'a. Gdzie jest ta furtka? Szybciej by było chyba z drugiej strony, co? Burek, witam. Stan zwierzęcia jeszcze nie głodne, widzowie. Jeszcze nie głodne, police. Jeszcze. Co tutaj jest? A, śmieci, dobra. No to pozbieramy sobie śmieci. To weźmiemy sobie tyle, żeby napełnić se E Q. Zrób se zbroję ze śmieci. Jezu, five head. Kurczak, chodź tutaj. Muszę cię podnieść. Już możesz lecieć dalej. Fajno. Potrzebujemy rower, widzowie. Chyba że na świni jedziemy. Na burku? Oho, list.
Pan żeś jest całkiem bez wstydu. Teraz pijesz nawet na cmentarzu? Jak można zostawić butelki i śmieci na grobie własnych rodziców? Ten świniak przy twoim boku ma więcej kultury.
Czyli mamy misję sprzątnąć butelki z cmentarza. Ale ci napisał? No, napisał. To pewnie ten. Jak on tam miał? Tarte- Tadeusz, o. Tadeusz. Sąsiad. Burek? Potrzebujecie. Jedź. Jedziemy, Burek. Jazda, jazdunia. Cyk, nad płotem. Ale skacze Burek. Pog? Jak główką macha. Jejku. Nie zapomnij czapki dla knura. Ukraść? Pewnie, pewnie, pewnie. Nowy punkt szybkiej podróży. No i to się przyda. Czy będzie tutaj Ed Sheeran? Jeszcze nie wiem, choć się domyślam. Dzień dobry. Co możemy u niej kupić? A, możemy kupić. A sprzedać możemy?
Tym przecież nie pohandluję.
Ukradnij. O kurcze. Ten ma mięso. Ty co masz? O kurcze, mogę kupić burka V dwa. Krowę, konia, kozy, owce jakieś. Paśnik, jakieś podkowy. Co ty masz? Ty narzędzia sprzedajesz pewnie, nie? Jakieś nożyce, siekierę. Dobra, dobra. Ale jeszcze nie mamy na tyle, żeby coś kupić. Płyta eternitu, zielona farba, jakieś te... Gramofon normalnie. A gdzie mogę sprzedać? Mogę? A, dobra. To jest, że sto pięćdziesiąt monet, ta? O kurcze, dobra, bogaty jestem, widzowie. A jak mamy teraz punkt szybkiej podróży, to ja mogę się tepnąć tutaj. Czas podróży zero siedemnaście. A, i to jakby po prostu mija czas i tyle. No i git, to tak może być. Chodź, Burek. Ty, Burek, już możesz sobie pochodzić na spokojnie. Jesteś głodny? Jeszcze nie głodny, widzowie. Police. Pozbieramy więcej śmieci i sprzedamy jeszcze raz. Tutaj śmieci? Trzy te chyba możemy podnieść, nie? Trzy jakby staki? Nie wiem, jak to nazwać. Bo więcej to już będzie ponad moje możliwości. Tepamy się do targów w Zalesiu z powrotem. I co, i u niej też możemy to sprzedać? Czy tylko u tamtego? A nie, u niej nie możemy, dobra. Czyli u nich. O, Ed Sheeran? O kurcze. Cios z lewej. Cios z prawej. Cios z prawej. Z prawej. O, zmęczony.
Ez? Auć. O, Ez? Ale butla na łeb poleciała. O mój Boże, widzę, nauczyłem się walczyć w tej grze. Ja nie sądziłem, że mnie zaatakuje. Panie Shiran, gadaliśmy ostatnim razem. Pan nie posłuchał. No i widzi pan, jak to się kończy? Zabiorę panu łom za karę. I strzykawkę. O kurcze. I wodę też. Wezmę. Dobranoc. Pato, sto procent na kradzież mam normalnie. Na różne przedmioty są różne wartości. Na borówkę tylko sześćdziesiąt procent. A czy nie zauważę, jakiej pyrkę piąknę? Czy mogę u niej sprzedać wódkę? I co niby mam z tym zrobić? Też sobie możesz w łeb nią walnąć. A u niego? Panie Kazimierzu, na co mi to? No i dobra. Mogę panu jakoś pomóc?
Pomóc to ty mi nie możesz, nikt nie może, ale za to możemy sprawdzić, czy dwóch solidnie nawalonych chłopów potrafi się dogadać. Opij się porządnie, przyjdź to pogadamy, a przynajmniej spróbujemy. Jak się uda, to ci powiem, gdzie jest jeden z bunkrów, w którym czasami sypiam.
Nie, nie pijemy. Nie pijemy, widzę. Ty, a u niej mogę? O, mogę. Jakie rzeczy w ogóle powinniśmy kupić? Czy chlebek mi się przyda? Myślę, że może się przydać. <clears throat> A ile sztuk? O kurczę, chlebek tyle kosztuje aż? Monka giga. Jeden bochenek kupujemy? Dwa bochenki. Weźmiemy ze dwa jajka. Amunicja do karabinu. A, bo ona też karabiny sprzedaje. Monka giga. Jezu, mleko aż tyle? Pyszne, zdrowe i bardzo użyteczne. Gdyby tylko można było ze studni brać, a nie męczyć się z tymi krowami. Wodę se dokupimy i musimy też patrzeć na te wskaźniki. Tutaj był yy, ten cmentarz, nie? Gdzie tu się wchodziło? Tutaj są te nagrobki. A gdzie jest ten, który mieliśmy posprzątać? Tu gdzieś, o, właśnie. No, od razu widać z daleka. J, aby otworzyć dziennik. O, jeleń. Widziałem jelenia. Nawet dwa. Albo dzik jakiś? Nie wiem. Dziennik. Nowoczesna farma, pokonaj alkoholizm. To robimy cały czas. Żarówka i złom.
Ojciec od zawsze był marzycielem, jednak życie rzadko kiedy dawało mu czas, żeby chociaż jedno marzenie zrealizować. Potem przyszła wojna, a potem koniec. Najczęściej mówił o elektryczności i tym, jak mogłaby ułatwić życie na farmie. Myślę, że dam radę zrealizować to ojcowskie marzenie. Sołtys się zawziął i załatwił prąd w Zalesiu. Tylko trzeba wykupić pozwolenie i zamontować na farmie co trzeba. Zacznę na próbę od kuchni.
Czyli mamy prąd i musimy kupić u Stefana żarówkę i dwa razy złom. Where is Stefan? Tu się zamknie... Nie można zamknąć, dobra. Ksiądz, witam. Mogę pomóc?
Strasznie jestem zapominalski. Ciągle coś gubię. Jak nie rower, to narzędzia. Tak, tak. Ksiądz też musi sobie czasem ręce ubrudzić. Na cmentarzu groby same się nie wykopią. Okolica kościoła sama nie utrzyma schludnego wyglądu. W kościele nie wypada narzędzi trzymać. Przydałaby mi się porządna skrzynia na zewnątrz, przy cmentarzu. Obym tylko pamiętał, żeby po skończonej pracy odkładać narzędzia do tejże skrzyni. Wybudowałbyś mi taką? Pokażę gdzie. Za materiały i fatygę zapłacę.
Wybudować mu skrzynię? Spoko. Jak pitos dostaniemy, to spoko. Darowizna. O, pewnie. Na darmo zjada będę dawał darowiznę. O, jeszcze musimy się nauczyć, jak, jak budować w ogóle. I co, że gdzieś tu mamy ją postawić? A, tutaj, dobra. Darowiznę należy opodatkować. O, właśnie. Kogoś mi jego twarz przypomina. Jakoś tak, chociaż może nie. Może z profilu? Wiem, że tutaj, jak się wejdzie, Bez łomu. Spokojnie, Kazimierzu, posiadam łom. A on posiada dwie czapki dla mojej świnki. Yy, I nalewkę też malinową, którą możemy opylić. Pozdrawiam, chowamy łom. Mnie tu nie było. A ten to kto jest? Zaraz zobaczymy. Włodzimierz, sołtys. O kurczę, sołtys? Quest od sołtysa?
Niektórzy są uparci, inni leniwi, a jeszcze inni uparci i leniwi. Czasami brak mi słów wobec niektórych naszych mieszkańców. W tartaku bliźniaki i ich koledzy nadal chadzają do lasu za potrzebą. A i do strumienia podobno sikają, żeby sobie chociaż latrynę postawili, ale nie, po co? Miejsce na wychodek już wyznaczyłem, tylko nie ma komu roboty wykonać. Stefan jest za drogi, ale i tak wiecznie nie ma czasu. Pomożesz?
Pomożesz? Pewnie, że tak. Zbudujemy wychodek. Tylko gdzie? Tartak, koło tartaku, dobra. Jest to ten Ed Sheeran. Jak oni dostali pozwolenie na wsadzenie go do gry? Ale ma six-pack. Monka Giga. Czy ty jesteś Stefan? Stefan. Stefanie, pohandlujmy. Potrzebuję tak, żarówkę na pewno, ale czy dwie? I złom chyba. Złom dwa, a żarówka jedna? Jezu, po co ja od niego to kupiłem, jak jeszcze na farmie będę miał? Ty w ogóle tysiąc pięćset mam. Kup. Mogę kupić?
Trzymam to dla innego klienta.
Popraw relacje z tym sprzedawcą. Pomóc? Dobra, muszę chyba też zrobić jakiś quest.
Niektórzy z pogardą patrzą na złom, który leży tu czy tam, nawet na twojej farmie, bez urazy. Patrzą i myślą, śmieci zwykłe. Ja tam widzę śruby, nakrętki, gwoździe, pręty, blachy, zawiasy, deski, paliki, tyczki, listewki, panie. Co z tego, że używane i czasami wyprostować czy wyklepać trzeba. To są materiały budowlane i to prawie za darmo. Jeśli trafisz na jakieś dzikie wysypisko i zabierzesz nieco złomu, to ja chętnie go odkupię. Bliźniaki z tartaku podobno też skupują, ale ja bym im nie ufał. Dziwne pomysły mają. W ogóle dziwni są.
Sadgi. Możemy sobie do domu odłożyć parę rzeczy. Gdzie się odkłada rzeczy? Jest tu jakiś schowek? Tu była spiżarnia chyba, nie? O właśnie. Odłóżmy tak. Dwa jajka, chleb. Może jeden? Jeden sobie zaraz zjemy. Jaką czapeczkę dajemy Burkowi? Słomiany kapelusz chyba, nie? Bo lato jest zaraz. Znaczy zaraz. No zaraz wiosna może. O, może bardziej tak. Ale do spiżarni czapkę? No dobra, niech będzie. Mamy butelki, ten list, nalewki jeszcze. Nalewki będziemy mogli sprzedać też. A tutaj jest gdzieś jakiś schowek, skrytka? O, jest skrzynia, dobra. To do skrzyni możemy dać ten list od Tadeusza. Chrust to whatever. Na razie tyle. Chodź tutaj, Burek. No, czekaj. Co robisz? Załóż czapkę. Proszę, ale masz czapeczkę. Jeszcze nie głodne, widzowie. Burek jeszcze nie jest głodny. Upasienie osiem procent. O kurczę, pieczarka. Więcej złomu może gdzieś tutaj znajdę? To jest złom? Nie, to jest drewno, dobra. O, tu jest jakiś złom. Teraz się udamy na targ w Zalesiu z powrotem i tutaj sobie posprzedajemy u Stefana złom. Czy to mi poprawi relację ze Stefanem? Zobaczymy. Ze Stefanem warto jest mieć dobre relacje. I co, i git? Czy nie git? Zbierz złom. A, dobra, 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 dobra. Czajone jest, czyli jeszcze pięć muszę. Tepnijmy się do farmy Kazimierza. Tutaj pozbieramy to, co jest. I jeszcze możemy zjeść od razu kanapkę jedną. Zjadłem? Czy nie zjadłem? Nie, nie zjadłem.
Spożyj. O, dało mi coś tam? Coś tam dało. O, i teraz mamy pełne na jedzenie. Jezu, ten Shiran będzie tak stał całe wieki tutaj? No dobra. Mam dla ciebie jeszcze pięć złomu. Pog? Proszę, proszę. Dostarcz złom. Nie, czekaj, bo ja posiadam... O kurczę, dobra. Dobra, dobra, dobra. Czyli muszę jeszcze piętnaście <laughs> teraz zebrać, bo, bo miałem nie sprzedawać. Tutaj możemy u niej jeszcze sprzedać te nalewki. Jak najbardziej. No i patrzcie, bogaci jesteśmy. Teraz do Stefana. Czekaj, czy Stefan mi teraz dostarcz złom? siedem na piętnaście. To jeszcze raz podróżujemy. Dwa musimy podnieść. O nie, już nie mam miejsca. Postawmy tutaj butelki z wodą i tepamy się. Yy, mam coś dla ciebie. O, dostarczyłem złom. Jakaś nagroda może? O, jeszcze musiałem się upomnieć. Niesamowite. Dobra, mam teraz lepsze z nim relacje.
Nie sprzedam tego komuś takiemu jak ty.
Aha.
Mam zlecenie i potrzebuję desek, ale muszą być nowe, bo będą na widoku i mają ładnie pachnieć lasem. Mnie się takie piękne już skończyły. A z bliźniakami to żeśmy się ostatnio nieco poszturchali i nie za bardzo chcę ich teraz o cokolwiek prosić. Zrobiłbyś mi parę desek nowych? Piły mojej ci nie dam, bo to pamiątka po ojcu.
No dobra, czyli musimy jakąś piłę zdobyć, tak? Czy mamy? Może mamy. O, u niego mogę kupić siekierę i piłę. Siekiera sto czterdzieści, dobra, daj mi. I piła. Piła dwieście dziesięć, nie popatrzyłem na cenę. I gdzie teraz możemy iść te wykopać? Czy my możemy teraz gdzieś tutaj na backstage'u ściąć jakieś drzewo? Może to o, nikt chyba nie zauważy, nie? Chyś. Tak bez pozwolenia sołtysa... A, okej. Czyli jednak nie można. To tepamy się z powrotem tutaj. Które drzewo tu możemy ściąć? To możemy ściąć, nie? Chyba będzie git. Ale tysiamy drzewo. A, to musimy tak dookoła. Okej, okej, okej. Zrozumiałe. Tyś. O. Drzewo spada. Uwaga, burek. Nie podchodź. Fantastycznie. Teraz musimy tak. Gałęzie, pyk, konary. Czy ja sięgnę to? No nie gadaj, że muszę... O, dobra. Dobrze, tu jest furtka. Pyk. I teraz możemy pociąć w wyznaczonych miejscach, czyli tutaj. Dobra. Zaprzęgnij, unieś. Ale fest wolno się chodzi z tym. Ja czekaj, a co my mamy z tym zrobić w ogóle? My drewno mieliśmy pozyskać, czy co? Czekaj. Nie, deski, deski, deski. Piła. Na dwójkę sobie damy. O, właśnie. I deski, i lecimy. A ile tych desek on chciał? Nie ma problemu. Tyle to speedrun. Ty, git. Jakieś ścinanie. Tylko będzie trzeba zasadzić drzewa, bo zaraz mi się skończą na farmie, jak wszystkie powycinam i posprzedaję. Do targu się tepamy. Schowajmy siekierę lepiej. Oj, zachód już. Czy ja zdążę do Stefana? Stefanie, mam dla ciebie deski.
Udało się? Cieszę się bardzo.
Nagroda dwieście pięćdziesiąt. No i fantastycznie. Deski dostarczone, wszystko ten. Poprawione relacje. Sprzedaj mi żarówkę, co?
Trzymam to dla innego klienta.
Aha, o ty chamie. Stefan, grabisz sobie. O kurczę, Stefan mi zniknął. A, bo dwudziesta pierwsza. A ja chciałem z nim pogadać i dać mu groch. To wracamy. Dobra, osiem godzin spania sobie zrobimy.
Kazimierz śni o zgniliźnie. Wszystko dookoła niego zgniło. Całe z trudem zebrane plony, a nawet świeża trawa. Jak do tego doszło? Czy można było temu zapobiec? Można było. Wystarczyło wszystko sprzedać, a resztę przenieść do ziemianki przy domu.
Idziemy do targu, na targ. O której ci ludzie przychodzą na swoje stanowiska? Halo?
Potrzebni ludzie. A sklep? Sklep zamknięty też. Ty, a da się włamać? Dobra, nie próbuję. Nie chcę być złym mieszkańcem. Wracamy tutaj na farmę Kazimierza i ogarniemy to drzewo, które zacząłem ścinać. Tak, żeby móc, nie wiem, te deski jakoś sprzedać czy coś. W sumie deski i tak się przydadzą pewnie do budowania tego wychodka, nie? Ty, a pole zaorane? Właśnie nie, a przydałoby się coś zasadzić, nie? Bo bez kitu. Czy kupować będziemy? A, i głodny jestem, właśnie. Jedzenie mam jakieś przy sobie? Jabłka. Spożyj. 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 Zjadłem wszystko. Gdzie Burek jest? Muszę zobaczyć, czy nie jest głodny. Burek, halo? O, tu jest, dobra. Zwierzęcia głodne, dobra. Co my możemy mu dać w takim razie? Chodź, Burek, do spiżarni, nie będę tak łaził. Ty możesz wchodzić do mieszkania. Zapraszam. I już patrzymy, co mamy. Co my możemy mu dać? Marchewkę? Cebula? Mięsa raczej nie. Dobra, weźmy cztery. Trzy. Oj, zjadłem jedną. To tak nie chciałem. Jak cię nakarmić? Upuść może? Zjesz to? Ale stoi tam marchewa. Insane. Ty, Burek, dasz radę wycofać? Czy się zablokowałeś? I co, zjesz to? Nie zjesz tego. Kurczę, to czym cię można nakarmić? Jak nakarmić Burka? Farmers Life. Dobra, nigdzie tu nie ma. Nakarm go mięsem, to jest drapieżnik. Jak ja ci mogę dać? A, mogę położyć. Ale ty nie zjesz tego, nie? Bez kitu, może on ma gdzieś ten. Miejsce, gdzie je sobie. Gdzie ty masz jakąś miskę do jedzenia, Burek, powiedz ty mi. W stodole może? Koryto. Faktycznie, miał ten. Dobra, już pamiętam. Siano było. Tylko gdzieś widły były. Tutaj się dawało, nie? Napełnij wiadro. A nie, to kompost jest, dobra. O właśnie, może tak, zobaczmy. Karmienie zwierząt. O, no, no, no. Z głodu nie padną. O, no to dobrze. Koryto. Będzie trzeba postawić, okej. A budowanie w takim razie? Budownictwo. Młotek muszę mieć. Wszystko jasne. Musimy się szybko tepnąć na targ i kupić młotek. Dzień dobry, wystawiają się już ludzie? Tak. Siema Shiran, panie Janie, kup mi młotek. Znaczy, daj mi młotek. Łopata też mi się... Widły mi się przydadzą też. I dobra, i na razie tyle. Teraz jak to postawić tutaj? Młotek na trójkę. Buduj, dobra. Furtka, brama szeroka, inne. Nie no, gdzie jest jakiś ten prąd? Prądu nie chcę budować. Pokaż mi jeszcze raz ten tutorial. A, chyba wiem. To jeszcze raz się tepamy na rynek. U niego pewnie możemy kupić. Korytko dla drobiu, koryto. Dobra, daj mi to.
Nie sprzedam tego komuś takiemu jak ty.
Aha. Nieźle. Czyli najpierw muszę mu jakiś challenge zrobić, tak? Pogadamy. Trzeba kupić wódkę. Butelka wódki, daj mi jedną. Teraz idziemy do Filipka. Witam, panie Filipie.
Znowu cię przywiało?
Pogadajmy. Mam dla pana wódkę. Aha, tylko tyle?
Szkoda, że nie masz tego przy sobie.
Koszty. Dobra, mogę pomóc?
Jakaś menda przebrzydła mi siano podpaliła. To, co udało się uratować, zgniło od polewania wodą. Moje zwierzęta uwielbiają sianko, a ja nie mam czasu brać się za kosę teraz. Wiem, że nie zawsze się dogadujemy, ale jakbyś mi pomógł z tym, to byłbym wdzięczny. Kosy ci nie pożyczę, bo w domu zostawiłem.
Monka giga. Kosę muszę zdobyć. Jezu, tyle wydatków. Ja powinienem wychodek dla tego wybudować. A, dobra, masz ty kosę może? Masz kosę. Oczywiście, że masz. A mogę tutaj? Dobra, a to? Kyś, stąd nie można.
A, i ta trawa teraz mi tu będzie leżeć. Za mało miejsca. A, dobra, dobra, dobra. Mamy dziewięć trawy. A ile mieliśmy? czterdzieści. To nie wiem, zostawmy na razie siekierę. Ale pacła. I piłę. Pyk. Jeszcze tą trawę pozbierajmy. Już full? Zostawmy tutaj widły. Będziemy pamiętać? Pewnie nie. Zaraz będzie trzeba kupić nowe widły. Ten chrust też mi tu zostaw. A w ogóle nie wiadomo co. Też niech se tu będzie. Butelki. dwadzieścia slotów. Postawmy tu butelki. To mi dwieście osiem zajmuje. Dobra. To te deski weź mi tu połóż. Łom i widły mi oddaj. No i teraz mamy miejsce. Jeszcze więcej desek mogę odłożyć. Wszystkie mogę w sumie. I ile mam? czterdzieści trzy. No i git. Zaliczyło. Dostarcz trawę. Filip będzie miał trawę. Filip, mam trawę. Dla ciebie. Proszę bardzo. Co jeszcze mogę ci pomóc?
Mój ojciec z bratem mieli kiedyś taką głupią zabawę, zawody właściwie. Szykowali dwie świnie, opijali się porządnie, a potem nie, nic z tych rzeczy. Wsiadali na świnie i sprawdzali, który dłużej utrzyma się na grzbiecie świniaka. Trzeba ci wiedzieć, że świnie nie lubią pijanych chłopów, a już na pewno nie na swoich grzbietach. Jeżeli wytrzymasz co najmniej dziesięć sekund takiej jazdy, to dam ci coś w nagrodę. Co ty na to?
Rodeo po pijanemu. Ale czekaj, po pijanemu? No to ja nie zrobię tego, bo ja nie, nie będę pił. Nie pijemy, widzowie, w tej grze. A zobaczmy, czy możemy mu na przykład już teraz u niego kupić. O, chyba będzie można. Koryto. Jest, mam koryto. I dla drobiu też kupię, bo jakieś tam kurki latały, nie? I jakąś paszę pewnie trzeba dać, nie? Tylko jaką? Dobra, daj mi wszystko. Pog? Ale będzie miał ucztę. Burek nasz. Burek? Tu będziesz miał jedzonko. Przy stoliku. Git? Proszę bardzo. Pasza. Odpowiednie karmy. No i nie ma problemu. Masz tutaj, nie wiem ile na początek, dziesięć może? Burek? Zapraszam. Zapraszam na posiłek. Chodź, Burek. Będziesz jadł? O! Wcina! Jeszcze nie głodne. S, widzowie. Nakarmiliśmy Burka. Najważniejsze zadanie dzisiejszego dnia zostało wykonane. Burek jest szczęśliwy. Burek idzie do domu. Burek poszedł zniszczyć mi spiżarnię. Sadgi, ale jest git.